Pan z wami. Imię Pańskie będzie błogosławione. Módlmy się. Błogosławimy Ciebie, Panie Boże Wszechświata, bo w swojej niezmierzonej miłości podarowałeś nam Chrystusa, który wziął na siebie nasze słabości. Ten Chrystus na drzewie krzyża powierzył Kościołowi swoją matkę, której przysługuje zaszczytny tytuł uzdrowienia chorych. Prosimy Ciebie, abyś pobłogosławił ten odnowiony obraz, który w Twoje imię poświęcamy, oraz pokój spowiedzi. Niech każdy, kto będzie patrzył na jej oblicze i korzystał z świętego sakramentu pojednania, otrzyma uzdrowienie duszy i ciała przez Chrystusa, Pana naszego. To jeszcze tego nie grali jeszcze.